Jak kupujemy umywalkę, wannę czy toaletę, nie zdajemy sobie sprawy, że tak naprawdę najważniejsze są rury, które są w ścianach, bo jeżeli ta kanalizacja będzie zła, to sprzęty nie będą działały.
No to prawda i najlepiej jest tak to wszystko zamontować, żeby móc potem o tym zapomnieć. No i żeby nie opowiadać zbyt długo, mamy tutaj taką prezentację trzykondygnacyjnego budynku i najlepiej chyba zobaczyć, jak ta woda się zachowuje w rurach.
Pokaz był fantastyczny, ale skupmy się na tym konkretnym produkcie. To jest ta deska, którą wybraliśmy.
Tak, to jest deska AquaClean pięć tysięcy plus, jedna z wielu, które mamy w ofercie. To jest deska z bardzo ważnymi funkcjami. Każda nasza deska jest deską wolno opadającą, ma czujnik podczerwieni, który wykrywa użytkownika.
A co to znaczy, że deska ma wykrywanie użytkownika?
To znaczy, że deska posiada taki czujnik, który pozwala jej funkcjonować tylko wtedy, kiedy ktoś na niej usiądzie. Dodatkowe funkcje deski to oczywiście podstawowa funkcja mycie ciepłą wodą. E, można sobie strumień ustawić na mocniejszy, na słabszy, można ustawić temperaturę wody na, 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 na cieplejszą i chłodniejszą. Dodatkowo ta deska ma funkcję suszenia oraz odciąg, odciąg zanieczyszczonego powietrza.
Że to jest trudne w obsłudze? Czy nie trzeba z instrukcją?
To jest bardzo łatwe, to jest bardzo łatwe w obsłudze. Do produktu dołączony jest również pilot, więc osoba, która na nowo zasiada na desce, może wybrać dowolne funkcje. Mamy też taką specjalną funkcję, który, funkcję, która nazywa się Lady Shower, a dla już takich wprawionych klientów mamy funkcję masażu.
Matko, to produkt jest rewelacyjny. Myślę, że nasi inwestorzy będą zachwyceni tym.
Ja mogę powiedzieć jedno, produkt jest uzależniający, jak już się zacznie z niego korzystać, trudno jest przestać, także myślę, że na pewno będą zadowoleni.